Dziś kolejny odcinek mojego cyklu. Tym razem handel ziemią. Konfederacja proponuje, aby polski rząd udzielał każdorazowo zgody na sprzedaż ziemi. Ma to robić tylko gdy, cytuję, jest to korzystne dla polskiej gospodarki. Nie dość, że jest to zaprzeczenie jakiejkolwiek wolności gospodarczej, to pytanie, kto będzie oceniał, czy jest to korzystne, czy niekorzystne dla gospodarki. Komisarze Konfederacji? A jeśli ta korzystna sprzedaż w przyszłości wpadnie w niekorzystne ręce, to co? Aż się prosi o korupcję. Gdzie tu jest jakakolwiek wolność gospodarcza? Rynek, który jest nadmiernie regulowany, uruchamia korupcję. Ale rynek oparty na zakazie uruchamia wielką korupcję. W tym przypadku zakupy na przykład przez słupy. I pytanie, czy o to chodzi w tej propozycji? Moja propozycja jest inna. Dlaczego Niemcy cieszą się, że mieszkańcy Szczecina kupują u nich ziemię? Dlaczego Hiszpanie się cieszą, że w niektórych regionach Hiszpanii Polacy są już na trzecim miejscu w zakupach nieruchomości? Tylko wolny rynek w tym obszarze da Polsce perspektywy rozwoju. W następnym odcinku o propozycjach zmian w zasadach dostępu do broni, które postulują konfederaci. Obserwuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków tego cyklu.